Nauczanie domowe, 2 grudnia, Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 15, wersety od 29 do 37. Jezus przyszedł nad jezioro Galilejskie, wszedł na górę i tam siedział. I przyszły do niego wielkie tłumy, mając ze sobą chromych, ułomnych, niewidomych, niemych i wielu innych, i położyli ich u nóg jego, a on ich uzdrowił. Tłumy zdumiewały się, widząc, że niemi mówią, ułomni są zdrowi, chromi chodzą, niewidomi widzą. I wielbiły Boga Izraela. Lecz Jezus przywołał swoich uczniów i rzekł: żal mi tego tłumu, już 3 dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. Nie chcę ich puścić zgłodniałych, żeby kto nie zasłabł w drodze. Na to rzekli mu uczniowie: skąd tu na pustkowiu weźmiemy tyle chleba, żeby nakarmić takie mnóstwo? Jezus zapytał ich: ile macie chlebów? Odpowiedzieli: 7 i parę rybek. Polecił ludowi usiąść na ziemi. Wziął te 7 chlebów i ryby i odmówiwszy dziękczynienie połamał, dawał uczniom, uczniowie zaś tłumom. Jedli wszyscy do sytości, a pozostałych ułomków zebrano jeszcze 7 pełnych koszów. Jezus ujawnia swoje serce i pewnie parafrazując to zdanie z Ewangelii, gdyby mówił dzisiaj i tutaj, powiedziałby: żal mi tego ludu, bo już 1000 lat trwają przy mnie. Tak Jezus rozmawia z uczniami, pokazuje swoje serce, swoją troskę, swoje zaopiekowanie się i pragnienie przyjścia z pomocą temu ludowi. Tutaj u nas polskiemu, 1000 lat trwającemu przy nim. I zobaczmy, że Jezus do tego dialogu zaprasza uczniów. To z nimi rozmawia. Jeżeli chcesz tak blisko poznawać serce Jezusa, jeżeli chcesz rozmawiać z Nim o tym, co jest troską Jezusowego serca, to powinieneś być w gronie uczniów. I to uczniowie zauważyli, co Jezus robił. Spisał to ewangelista. Jezus karmi i uzdrawia. To takie małe szkolenie, które przeprowadza uczniom. I też daje im wskazówki, co i jak należy czynić. Ale zauważmy również kolejność. Najpierw uzdrawia, potem karmi. My zrobilibyśmy dzisiaj inaczej. Najpierw byśmy wzięli wszystkich na mszę, by się nakarmili, a potem byśmy mogli się modlić o uzdrowienie.
Znów pewne spostrzeżenie, które warte jest uwagi. Uzdrowienie wywoływało powszechne uwielbienie Boga. Tak to ewangelista relacjonuje. Natomiast rozmnożenie chleba powszechne niezrozumienie. Wniosek bardzo prosty. Do Eucharystii trzeba być przygotowanym. Potrzeba uzdrowienia duchowego i fizycznego to prowadzi na ucztę do misterium. Uzdrowienie, jak Ewangelie to pokazują, należy do ewangelizacji, jest skutkiem głoszonego słowa. Natomiast misterium Eucharystii karmi nas ciałem Chrystusa, byśmy sami stawali się coraz bardziej tym ciałem, Kościołem. Umyka nam w tym wszystkim fundamentalna prawda. Jezus ustanowił Eucharystię na końcu swojej działalności, a nie na początku. Nas, ludzi, po prostu do Eucharystii trzeba przygotować. Ale zauważmy, że praktyka Kościoła jest właśnie taka. Najpierw trzeba być wierzącym, a potem iść na mszę. Najpierw się spowiadamy, a potem przyjmujemy Komunię Świętą. Sakrament pokuty jest przed sakramentem Eucharystii. Zatem widać, że głoszenie dobrej nowiny to jest początek, objawienie Boga, to jest zachwyt Bogiem. Potem w drugim punkcie jest pokuta, nawrócenie, wyznanie grzechów, wewnętrzne uzdrowienie. A potem w trzecim etapie jest Eucharystia, uczta ofiarna, miłości odwiecznej. Myślę, że Jezus rozmawia dziś z wieloma uczniami w Polsce i pokazuje, że chce uzdrawiać i karmić Eucharystią. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.